Jeśli chcesz kupić coinsy do FIFA 15, FIFA 14 lub FIFA World, zapraszam na stronę Solo Gaming. Link w opisie. Tego LM by pasowało wymienić, tylko nie wiem za kogo, no. Dobra, z ławki będzie wchodził Bystrow. Dobra, idziemy grać. Tylko zaraz przyjdę, skoczę sobie do łazienki, dobra? Zaraz wracam.
Nie, nie możesz.
Nie.
Progres i to spory u BRO, nie? Ale jednak cały czas do mnie jego niektóre kawałki nie trafiają. Ale mimo wszystko ostatnią płytę się fajnie słucha, nie?
O skurwesyn, ty patrz. Dobra. Przepraszam, ale muszę czapkę Olofmeistera założyć.
O kurwa.
Trzeba go rozjebać.
Da, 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 da!
Oh my god, jak ja wygram tym składem, to przysięgam, nie wiem, co zrobię, ale po prostu będę się śmiał przez tydzień z tego.
Bo będę robił sobie tak, że będę na przykład teraz grał City, do kiedy nie przegram,
1-0!
Weź, bo naprawdę by się do Ciechocinka na zawał.
Tak! Jajajajajaj, kurde! Mogło być 2 fenom.
Mogło być dwa?
2-0! <laughs> W to nie wierzę, stary.
On Van der Granda się tam bawi.
A to co, bonus to nie kumpel?
Nie mój! Ja z nim flaszki nie paliłem, nie.
Nie paliłeś.
<laughs> Nie piłem.
Jakim cudem to mój obrońca wybił? A, trafił 2-1, kurde. Nie, proszę. Kurde, 2-2. O! Larson z główki. <laughs>
0.
2.
2?
Tak, bo 2-2 było i odpowiedź piękna.
Piosenka to może Kasia Popławska sobie może śpiewać piosenkę.
Koniec. No fucking way. Nie mam pytań. Lachu Majster. <laughs>
Dobra, już się jaram.
Fuck yeah. Tak jest.
Taki skład ma teraz.
No porąbało typa, no stary. No. Dwóch informów brakuje i miałby cały skład informów. <laughs>
Część łba chyba na górze głowy ma łysą, nie? W tych krótkich włosach to było bardzo widać, nie?
A, przegrywam 1-0. Pięknie, 1-1, ale odpowiedź.
Spalony, ta. Sam jesteś spalony.
Zobaczcie, no. Kurde się wyodbił. Ach. Story ich poznajesz tak jakby, nie?
No, rozumiem.
Ale obronił.
Czyli jest tyle rozdziałów, ile jest typów. Benzema! Ale jak już uderzył, to pięknie.
2-2. Fuck.
Ale A, dobra. Wszystko jasne.
O kurde. Modriciem? No, fajnie się gra.
No.
No nie, 3-2, jakiego gość przyfarcił teraz. Oh my god. Już odszedł, no nie wiem.
No wiesz, ja tylko wyraziłem swoje zdanie, nie?
Jest 3-3. Nie, bo się o mnie chodziło, nie?
No rozumiem, rozumiem.
Ale patrz, co robi Salah.
No, ale nie oszukujmy się, no. Serie A i gra w Fiorentinie, nie?
4-3.
Więc nie ma jakiejś tam konkurencji wielkiej.
Loko, loko. Nie mam pytań. Koniec. 5-3.
Wygrałeś?
Tak.
Piota.
Tuk!